Witamy ponownie na naszym kanale FitProsecco.
Właśnie ja nie wiem, czy nie zmienimy tej nazwy.
Będzie zmieniona nazwa kanału, już rozmawialiśmy.
No, nie wiem, czy nie zmienimy tej nazwy. I
I będziemy nagrywać krótkie vlogi, prawda?
no, nie wiem właśnie, czy będzie ten. Czy będą krótkie, ale no może będą, bo się nic nie dzieje ciekawego. Jedziemy do pracy i to by było na tyle przez kolejne 9 godzin. <laughs> Zaczynamy pracę. Przyjechaliśmy do domu na przerwę. Jemy sobie śniadanie. Pies też sobie zjada. I zaraz znowu jedziemy do pracy. No przyjeżdżamy do Elzy raz w ciągu pracy, żeby ją wyprowadzić, dać jej jeść. I później znowu. To już na 3 godziny jedziemy?
Mhm. Dzisiaj do 16, bo park jest na balkonie w firmie mamy.
Mhm. I wracamy. Nie mamy klimatyzacji nabitej.
No.
Byliśmy u mechanika. Okazało się, że nie ma tego gazu, co nam jest potrzebny. I nie nabili nam klimatyzacji, więc jeździmy bez. I jest mega sympatycznie, bo jest słońce, 26 stopni, więc mamy saunę w aucie.
No.
Właśnie wróciłam do domu. Biorę Elżbietkę. Elżbietka już tutaj się cieszy. Idziemy na spacer. Jestem sama, gdyż mój mąż postanowił zostać na tym grillu. Jak Wam wspomnieliśmy, że będzie właśnie grill, a nic nie nagrałam tam, więc tam była taka właśnie taki poczęstunek i browarek, więc mój mąż został. Ja przyjechałam i idę z pieskiem, bo też bym pewnie posiedziała, ale piesek czeka, więc ja tylko zjadłam tam kiełbaskę i przyjechałam. Biorę ją na spacer, więc tam coś może nagram. Okej, wychodzimy, u nas jest piękna pogoda, jest bardzo ciepło. Elza nam zaczęła linieć, więc teraz jest okres, gdzie trzeba ją czesać, ale i tak wiadomo, że za jednym razem się tego nie wyczeszę, więc w domu mamy niezłe, niezłe Eldorado. <laughs> O, widzicie takie place? I ja już na przykład, czekaj Elka, ja już wiem na przykład, co wyjdzie. Czekaj Elza, Elza, poczekaj. Patrzcie, widzicie to? To normalnie takie właśnie, o, kłęby lecą. Tutaj tego nie będę rwać, bo komuś pofrunie na balkon. Ale jak tam jestem dalej w krzaczkach, to wtedy troszkę ją skubię. <laughs> W Szwajcarii często są takie właśnie budeczki, gdzie są różne owoce, przetwory. Elka, czekaj! Sery. Tu macie sery w lodówce. Macie ceny napisane, jest skrzyneczka tu. I wkładacie pieniążki i bierzecie sobie co chcecie. Jest takie właśnie zaufanie, bo u nas w Polsce takich rzeczy nie ma, gdyż mogłyby zniknąć owoce wraz ze skrzyneczką. W Szwajcarii również często są właśnie takie boksy, gdzie jest napisane gratis. Ludzie tutaj zostawiają rzeczy, których już nie używają i możesz sobie je wziąć, jeżeli potrzebujesz. Kolejna ciekawostka to w Szwajcarii widuję bardzo dużo palm. Nawet jedna rośnie koło naszego domu. Tam jak pójdziemy kawałek dalej, jest ich więcej, więc ja na przykład nie wiedziałam, że w Szwajcarii rosną palmy. Wróciłam z psem ze spaceru, dałam jej jeść i teraz będę ogarniać w domu, więc nic specjalnego. Także co, biorę się za ogarnianie, no bo jak już wspomniałam, Elza lnieje, więc mam tu niezłe Eldorado z sierścią i przydałoby się chociażby odkurzyć, a tu w Szwajcarii jest bardzo przestrzegana cisza nocna, więc po 22 już nie można absolutnie odkurzać. W Polsce też tego nie można, ale jak masz swój dom, no to nikt ci tam powie nic, prawda? A tutaj nawet po 22 nie możecie spłukać wody w toalecie. Taki jest po prostu hit. A Elza chill bomba na balkonie, więc Elza ma chill, a ja sprzątanie. Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu. Czekajcie, o, jest wpół do 11, ogarniamy się. Michał tam sobie robi śniadanie, bo wczoraj przyjechał dość późno, odebrałam go dość późno. Zrobię sobie makijaż i pojedziemy sobie na mrożoną kawkę, bo jest bardzo piękna pogoda. Nie wiem, ile jest stopni, ale jest przepięknie. Byłam rano z psem, a jedziemy do Starbucksa, bo tu jest Starbucks niedaleko nas i na pewno tam będzie wybór mrożonych kaw, więc dziś się tam wybierzemy. Coś tam porobimy i zabiorę Was ze sobą. Zobaczymy się już, jak będę ogarnięta.
No i gotowa. Możemy się zbierać.
Piękna jesteś.
Kapcie czy na wysokim?
Jesteś bardzo piękna. Mam najpiękniejszą żonę na świecie.
Nie wiem, które buty założyć, bo mam takie klapeczki. Takie i one są eleganckie i wygodne i też będą do tego pasować, bo jestem taka bardzo neutralna w kolorach, ale mam też takie o, czarny i bucik numer 2, biały kapciuszek,
Wybierz jedynkę.
czyli te, nie?
Tak.
Dziś prowadzę ja, ponieważ mój mąż wczoraj.
Ja się tak wyszykowałem.
Kac morderca nie ma serca, co?
Ale jak ja się czuję strasznie. Tutaj ja.
Michał ma jakieś tiramisu. To smakuje twoje, okej? Tak. Ja z nim dzisiaj nie wytrzymam.
<laughs> Nie ogarniam, gdzie jestem w rzeczywistości. Gdzieś mnie zabrała, ale nie ogarniam gdzie. Już spróbowałaś?
Dobre. Moje jest zwykłe. Ice latte po prostu. A to jest mega słodkie, dlatego ja sobie wzięłam jeszcze. Teraz wam pokażę. I jeszcze mam takie właśnie coś z pistacją. Pistacja jest teraz w trendach, więc...
Dobre?
Zapłaciliśmy 22,70 chyba, co?
17.
22,70.
Tak?
Tak. Na nasze polskie złotych to wychodzi ile?
No 90 zł.
Za dwie kawy i za rollsa pistacjowego. Idziemy na dwór.
O kurwa, jakie nóżki śliczne. Uuu, fiu, fiu, fiu.
Przestań.
Dla piesków, patrz, jak zrobili fajnie na dole.
Tak, a patrzcie, tu jest dla piesków. Fajnie, nie?
No.
Fontanna jest zrobiona, bo tu jest woda do picia. I pieski mogą tu się napić.
Dobra, będzie dla mnie?
<laughs> Będzie dobra.
To i te spodnie wtedy.
No, weszliśmy do sklepu, bo szukam stroju kąpielowego, żeby wziąć sobie dzisiaj nad wodę. No a Michał już zobaczył jakieś spodnie i mówi, że mam przymierzyć. Ja nie wiem, co z tego będzie, no ale...
Abracadabra. Jesteś w swoim żywiole, co?
Tak, fajne kolczyki też. Oh my goodness.
Oh my goodness, bierz te z złota nawet są.
Piękne, 13 franków, nie opłaca się. Ale śliczne, nie?
Nie patrzcie.
Patrz.
Śliczne są. Bardzo śliczne.
Ładne, nie? Ładnie by wyglądały.
Bardzo ładnie i weź je sobie.
Ostatnie są.
No, weź je.
Piękne, chyba wezmę.
Weź je.
Szukaliśmy tego czegoś, <laughs> co ta pani ma, <laughs> ta pani manekin, i nie możemy tego znaleźć, więc Michał będzie teraz czynił akt negliżu. <laughs>
Rozebrałem ją.
No i bierzemy to do przymierzalni. Mamy jeszcze takie rzeczy.
To fajne jest.
Dobra, let's go. Dobra, strój się prezentuje tak. Ta narzutka, którą Michał ściągnął z tej pani.
Manekina jest sztos.
No, podoba mi się. Wygląda to całkiem sympatycznie, nie?
No, to wygląda...
<laughs>
Brak mi słów.
Opcja numer 2. Trzymaj męż kamerę. Tutaj trzymaj za kotarką, o tak. Trzymasz?
Mhm.
Narzuta. Też fajna. Tak się prezentuje. Fajnie, bo nie chodzisz na przykład jak idziesz z plaży, na przykład do baru coś kupić czy coś, to zakładasz i nie czujesz się tak, no.
Nago.
Fajne, no nie?
Fajne.
Jak już też ci chłodniej, to też można to założyć.
Bierzesz też.
Mamy propozycję numer 3 i to nie podoba mi się za bardzo. Koszulka mnie się nie podoba.
Widzę coś dla ciebie i jeszcze raz.
To jest propozycja numer 3. Lica i bluzka. Bluzkę tu widać, bo ona jest prześwitająca. Musiałoby mieć tak coś. Jak cyganka.
<laughs>
No nie sądzisz, że jak cyganka?
Myślisz?
Ej, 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 deptam po tym.
O kurwa.
<laughs> Dobra, przebieram się. No i dobra, wyszliśmy ze sklepu. Patrzcie, jaka torebka różowa.
Fajna.
Kupiliśmy strój, dwie narzuty, kolczyki i co jeszcze? I koszulkę, tak?
Koszulkę i zapłaciliśmy 85 franków 70 rapenów.
85 franków. Ile to na złotówki?
No, przy dzisiejszym kursie pewnie z 400 zł.
400 złotych.
Ile?
Nie gadaj.
No.
Co ty gadasz?
Należało ci się.
Za to coś, co tu jest?
Za to coś to.
Kochanie, należało ci się, wiesz?
Matko jedyna. 400 zł. Kto by pomyślał, Michał, to przesada. Ja mogłam tam nie wchodzić.
Chcesz zwrócić?
To mój samochód. Michał, bierz kluczyki i otwieraj, co? Lamborghini. Jesteśmy już w aucie. I słuchajcie, pokażę wam te kolczyki, które kupiłam. I one są bardzo piękne. Bardzo piękne.
Buziaczek.
Piękne kolczyki.
Moja piękna.
Teraz Michał prowadzi, a ja mam chill bombę. Ostatnio byłam na przejażdżce rowerowej i znalazłam takie fajne miejsce. I chcę tam ich zabrać. Tam trzeba przejść z buta z 2 kilometry, może 3. Ale tam jest bardzo fajnie, kameralnie, spokojnie i będzie bardzo sympatycznie.
Gorąco mi w tej franeli jest. Matko jedyna, ci powiem, kury.
Przyjechaliśmy do centrum, gdyż idziemy do MediaMarktu. Będziemy kupować prawdopodobnie uchwyt. Jeszcze nie wiem, ile on będzie kosztował, więc pewnie dużo pieniędzy.
Tak jest. Pewnie pokażemy.
Michał jedzie, nie? <laughs>
Sam.
Tak. Znaleźliśmy taką rączkę. Jedna jest za 100. Ona się różni tym. A nie, patrz. Też to samo ma.
Tak, tylko że ten jakiś, nie wiem, nowszy model. Ona mówiła, że to dwa modele mają. Kosztuje, moja droga, 730 zł.
Z moim mężem to jest tak, że na przykład jak coś jest droższe, to on uważa to od razu za 100 razy lepsze.
Nieprawda, przeanalizowałem to z moim kolegą.
I na przykład, i poczekać, i jakby ten biały był droższy, to on by wziął ten biały.
Misiu, ale ja przeanalizowałem to wszystko, tak?
<laughs> Dlatego jak chcecie mu sprzedać nawet jakieś, za przeproszeniem, gówno, to trzeba je wycenić i on wtedy to kupi. Taki tryb. To jest taki typ człowieka. No, także bierzemy ten droższy, no bo jest, Michał twierdzi, lepszy. Patrzcie, jaki telefon. Galaxy Flip jakiś, no. <laughs> Hit, co?
<laughs> Dobre, co?
I też normalnie wyświetlacz pewnie.
No, tak, tak, tutaj też można.
Weź coś kliknij. Daj spokój, co?
Karty.
A weź otwórz. Hit i nie ma... Jak oni to...
Czuć delikatnie.
A jest trochę, no.
To jest taśma LEDowa.
Daj spokój.
Sztosik, nie?
Mhm. Halo. Na moje ciuchy. Nie możemy się ruszać z domu, wiesz? Danke.
Tschüss.
Tschüssi. Schönen Tag noch. Co?
<laughs> No. Aż się osmarkała. Weź. Michał mówi, że go kręcę jak jojo. Ja stwierdzam, że nie możemy się ruszać z domu, bo jak tylko wychodzimy gdziekolwiek, bo to jest taki wyjazd ciężki.
Patrz, co ja robię.
Jak wychodzimy gdziekolwiek, to pieniądze po prostu lecą.
Lecą, płyną, lecą i wydaliśmy dzisiaj parę set.
Strasznie. Ale kupiliśmy sobie tego gimbala. Jest to taki statyw do telefonu, który stabilizuje obraz, który śledzi na przykład twoje ruchy, więc fajnie do nagrywania na przykład, jeżeli jesteś gdzieś sam, bo wtedy on robi jakby za człowieka. No wiadomo, za tobą nie pójdzie, ale śledzi twoje ruchy, więc będzie się sam obkręcał.
Jak krowa?
Wolna. No i kupiliśmy, mamy to. Podobnie. Teraz pojedziemy sobie do domu. Nie wiem, a pizzę zamówimy jak? Najpierw?
Od razu teraz pójdziemy po...
Od razu pójdziemy?
Tak.
Nagrywam gimbalem, nie wiem jak teraz się jeszcze nim obsługiwać. Elzę tam z tyłu widać. Łapie chwilę. I jednak ta pizzeria jest zamknięta, więc
Może inna zrobić.
patrzyłam, ale możemy zajechać do McDonalda, kupić coś w McDonaldzie.
No dobra.
Jak myślisz?
Możemy, maka mogę zjeść.
Ładowaliśmy tego gimbala, ale padł i tyle będzie z tych ujęć, a szkoda, bo tak fajnie śledzi ruch, więc nad tą rzeczką jakbyśmy postawili, to by fajnie nas śledził naszą zabawę z Elzą. I tak się skończyło, że zajechaliśmy do McDonalda. Michał poszedł kupić nam coś do jedzenia. Ja już jestem tak głodna. Od rana zjadłam tylko tą cynamonkę pistacjową, a jest godzina 16:45, więc prawie 17. Mega. Więc jestem głodna strasznie, aż normalnie mnie zaczęło tak ssać. No i do jeziora nie dojadę, nie jedząc nic z paczki z McDonalda, więc chociaż zjem jakieś frytki, a resztę już nad wodą. W ogóle mam nadzieję, że będzie widać różnicę w jakości, bo mam nowy iPhone i właśnie tego teraz kupiliśmy tego gimbala, więc też będzie inaczej, chociaż dziś tak naprawdę użyłam go 2 razy, więc dużo nie będzie w tym vlogu, ale w następnym vlogu będzie używany, więc mam nadzieję, że jakość będzie lepsza. Jeszcze popracuję nad dźwiękiem, bo muszę kupić mikrofony. No, tak w ogóle teraz stoimy trochę w cieniu. Elka ma tam z tyłu cień, więc jest trochę dla niej lepiej. Nie widać jej. Ale za chwilę już będzie się kąpała.
Wziąłem bułkę chleba zestawu, wziąłem
O, frytka zjem.
i dwie kanapki wziąłem te two for you.
Trochę zjem, bo tak mnie się. Wracamy na ten żołądek, bo głodni, nie?
No.
A my idziemy sobie. Tu są samochody takie pewnie dostawcze, więc tutaj byśmy nie mogli zaparkować, mężu, bo już pewnie tak rozkminiałeś.
Nie wiem.
Tu jest mościk pięknie. Tu jest rzeczka. A ja?
No, ale same pokrzywy są, nie?
Nie, ja was prowadzę w piękny, piękny teren. Jeżeli chodzi o orientację w terenie, mój mąż mi w ogóle nie ufa.
Ufam ci.
Nie ufa mi w ogóle.
Uważaj rower, do prawej.
Ja mu udowodnię, że idziemy dobrze.
Tutaj też jest fajnie, też była.
Tu jest też fajnie, ale jedziemy jeszcze dalej, idziemy. Ja ci pokażę. <laughs> Jestem w domu, bo znalazłam tę drogę. Tak, to jest ten basen cały czas i tu można w siatkę pograć. I ja mu pokażę, że ja wiem. Elka jest wesoła, gdyż idzie nad wodę. Ona kocha wodę.
Kocha woda.
Zaraz sobie będzie biegać. Dotarliśmy do tego miejsca. Elza, zaraz ciebie spuszczę i wejdziesz do wody, bo już widzę, że chcesz. Tak, chcę. Elza już sobie biega. Niuniu, zobacz, tu jest woda. Spójrz, picitku. Zobacz, Niuniu. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Woda tu jest. No, możesz wejść. Zobacz, jaki ty jesteś cały brudny. My już sobie siedzimy. Nie jest tak, jak miało być, bo tu są tylko kamienie. Jest ciężko właśnie, żeby jakoś sensownie ustawić kocyk. Ale nie jest najgorzej. Ela sobie tam już lata, zażyła kąpieli. I jest cała mokra. <laughs> Teraz się trawą dusi. O, także Elka już jest trochę schłodzona. Ona jak skoczy, tam kamienie są, ona musi zejść. O tak, super, bardzo mądry pies. Bardzo mądry. O, pięknie widzi. O tak, cała. To jest ostatnie nagranie, gdzie ona ma frisbee. <laughs> Bo zaraz puści nie będzie.
Nie, panu sztywno.
Ale jak walczyła, co? Nie, odejdź. O nie. To zraszacze.
Tak.
Najlepiej jak weszła do tej wody, nabrała wody w frisbee i na nas.
Przed chwilą ją kapała.
O! Ciekawe, czy frisbee ma. Czy jeszcze tutaj telepać.
<laughs> To akurat nagrałem. <laughs>
To się pływa, nie?
Aha. Przypozuj.
Tam mam wleźć na kamień?
Na czubek.
To bo ja
To nic.
A jesteś przystojny mężu.
Dziękuję, żono.
A patrz, poszła po kamiuszkach. Tryb wędrowcy się odpalił. Patrzcie, co on ma na nogach. On założył worki od psich odchodów na nogi i ma kapcie, bo mu się stopy poodcierały i wymyślił sobie skarpety.
Nagrywasz mnie.
Tak.
Ale lepiej.
No jak działa, to nie jest głupie.
Działa.
Jak coś działa, to nie jest głupie.
Strasznie trzącham.
My już po naszym pikniku.
Wracamy, nie?
Jest godzina 20, więc troszkę tam posiedzieliśmy. Nie było najgorzej, prawda?
Fajnie by było, nie ma lipy.
Miejsce nie jest idealne, natomiast dla chcącego to można się na kamieniach pobawić, nie?
Spokojnie.
No, także wracamy do domu i to by było chyba dzisiaj na tyle. I Elka, idziemy.
No i jutro też mamy plany, nie?
Aha, no i jutro prawdopodobnie też będziemy jechali, więc nagramy kolejnego vloga. I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!
Jo, jo.